No już chyba wiecie, co się dzisiaj będzie działo. <laughs> Kleimy. Dobra, siemaneczko, dzień klejenia. Wachlarz odtłuszcza.
Bez rękawiczek.
<laughs> Bez rękawiczek, aceton, tak.
Dawaj, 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 dawaj rękawiczki, kurwa. Ja tam kobiety sobie, kurde, te paluchy, kurde, acetonem moczą.
Dokładnie.
Po kurwa pół godziny.
Się zastanawiacie, czemu jest folia, nie? O to chodzi, że musimy kleić na poziomo, a nie na pionowo, tak jak zwykłe zbiorniki. I później będziemy przesuwać na drugi stelaż. Cały baniak już sklejony, folię się oderwie, da się jakieś pianki pod spód i, i tak dalej. Dobra, walniemy zaraz jakiegoś tam lapsa, zobaczycie, jak to się klei mniej więcej z grubsza nara. Pokażę wam jeszcze fajny patent z tymi przystawkami, co ma wachlarz. Wiem, że tego nie będziecie mieli w domu, jak będziecie kleić, ale jak ktoś takie duże baniaki klei, to przydatna sprawa. Zobaczcie, odsuwacie sobie szczelinkę. Zaraz wam pokażę, jak tutaj wchodzi silikon,
Jest jeszcze możliwość góra i dół, nie? Tak naprawdę brak, brakuje tym przystawkom tylko na boki.
czyli cała regulacja. O, i wciskacie tylko silikonik.
I zaraz zwężka.
I później tylko śrubami sobie dociągacie i jest gitara. Dobra, kleimy dalej.
Dobra, pokażę Wam tylko szybki patent. Takie coś w każdym budowlanym do dostania. O, teraz ciekawe, jak ja to złapię.
Dajcie, ja ci psiknę.
Psikacie sobie na fugę, psikacie sobie na to narzędzie.
Chcesz jeszcze na górę?
Nie, starczy. I zobaczcie, o co chodzi. No i mniej więcej tak. No i w miarę równiutko wychodzi. Dobra, pierwszy banek sklejony. Niech sobie dosycha. Może wyjaśnię Wam, o co chodzi z tą folią. Bo o to chodzi, że to nie jest ogólnie nawet zbiornik, który powinien tutaj stać. Zobaczcie tutaj otwory odpływowe. Zobaczcie, to jest ten, ten zbiornik, który, który będzie na tym stelażu. Standardowo klei się akwaria tak, że kładzie się na przedniej szybie lub na tylnej i dokleja się resztę. Tutaj ze względu na, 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 na tą niską wysokość i, i wielkość zbiornika, no nie dalibyśmy rady y, zrobić tego tak, jak powinno się zrobić. Więc jest folia y, po to, żeby się nie przykleiło do, do, do płyty. Później damy tutaj podkłady pod panele. Tu Wam od razu radzę, nie kupujcie jakichś tam dedykowanych podkładów pod, pod akwaria, bo to jest wydawanie niepotrzebnie pieniędzy. Zwykłe podkłady pod panele pięciomilimetrowe idealnie się do tego sprawdzają. Kładziemy tutaj podkłady, przesuwamy cały zbiornik z jednego na drugi i dopiero tutaj kolejny będziemy kleić, ale, ale jak to zrobimy, żeby podłożyć później podkłady, to nie mam pojęcia. Czekajcie, zaraz Wam ogólnie pokażę. O, dolewka się włączyła, dobra. Zaraz Wam pokażę na jakimś tam małym akwarium, jak to się klei, żebyście widzieli wizualnie. Dobra, znalazłem jakiś pusty zbiorniczek i patrzcie, to jest tylna ściana. Kładziemy na niej, wklejamy sobie dno, doklejając boczną, boczną szybę i zauważcie, jak to wygląda wymiarowo. Czyli przednia, czekajcie, obrócę.
Łopatologicznie, nie wiem, macie zbiornik powiedzmy do, do sklejenia sto na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów, tak? Grubość ścianki dziesięć. Yy, czyli tak, od całej szerokości i, i, i głębokości tak, w sensie odejmujecie dno, grubości ścianek od dna, czyli dno macie dziewięćdziesiąt osiem na czterdzieści osiem centymetrów, przednia tylna szyba sto na pięćdziesiąt i od bocznej odejmujecie tylko tą grubość, czyli macie pięćdziesiąt wysokość, czterdzieści osiem głębokość, że tak powiem. I to jest prawidłowe klejenie zbiorników, bo niektórzy, nie wiem, stawiają sobie, sobie dno, na to od góry naklejają yy, boki, przód, tył. To nie, to już jest yy, troszkę i wizualnie, i technicznie jest do dupy, szczerze mówiąc. Dobra, czyli tak to wygląda. Witam w kolejnym dniu. Jak widzicie, zbiorniczek poklejony. Mamy niestety jeden tylko skończony dopiero, bo zbrakło szkła. Znaczy się dno pękło przy wierceniu i czekamy na taflę, więc czekajcie, ja opiszę wam zaraz ten zbiornik z bliska, jak to wygląda. No, czyli tak wygląda gotowy zbiorniczek. Już jest w sumie wyschnięty, gotowy do zalania. A właśnie, bo wachlarz chciał dodać coś, ale że go nie ma, to dodam w jego imieniu. E, kazał przede wszystkim przy klejeniu patrzeć na y, instrukcję producenta. Tak jak macie, nie wiem, napisane cztery dni schnięcia, to nie przesadzajcie, nie wiem, po dwóch dniach niech was, niech was nie nosi przypadkiem, żeby to zalewać. Jeśli producent napisał cztery dni, odczekajcie spokojnie, wtedy macie pewność i tak dalej. Więc to od wachlarza. No i co? Zbiorniczek prezentuje się tak. Myślę, że nam naprawdę wyszedł w miarę. Sfuga pięknie. To jest ogólnie szkło Opti dziesiątka. Tu mamy wzmocnienia też dziesiątki pod spodem, natomiast na górze jest lakobel, ale to tylko tak w sumie dla wyglądu. Żeby nie raziło w oczy, żeby, żeby ten, ten brud, sól i tak dalej nie było, nie było tego widać od góry. No i co tutaj? Jeden sklejony, a drugi czekamy szkło. Tu mam sobie odpływik, już zrobiłem. Taki z głównego baniaka, przelot przez szkło. I będziemy się brać za hydraulikę. Tu mamy wszystkie graty. Już nie będę czekał na ten drugi zbiornik, wezmę się na hydraulikę, nagram jakiś filmik. I powiem Wam od razu na początku odcinku, czemu dałem dupy, jeśli chodzi o kupienie tych rur. Dokładnie. Okej, trzymajcie się, powodzonka.